Okej, proszę Państwa, bo mnie ten te temat zaciekawił i tu jest oj Wojtek, który sobie spędził dzień z członkiem Yakuzy. I pytanie tylko, czy, o, czy ten członek Yakuzy powinien się przyznawać publicznie e, i do internetu, że jest członkiem Yakuzy, nie? E, czy za to nie będzie miał konsekwencji czasem? No ale łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk. Jak kradniemy, kradnijmy z klasą. U, u. Ach, przepraszam, ziewnąłem sobie. Link w opisie do tego filmu, włączcie go sobie przed oglądaniem mojego materiału, wyciście i po prostu kradnijmy razem ze mną, kradnijcie z klasą. Więc proszę Państwa, lecimy. E, Witam serdecznie, Lenka, cześć i lecimy, nie? Oj Wojtek, ciekawy temat w swoją drogą.
He found him. He took this um, hammer and beat the shit out of him.
Oh shit. Jak moja mama mówiła mi, żebym nie wpadł tylko w złe towarzystwo, to właśnie chyba to sobie wizualizowała.
Tak?
Always somebody's trying to kill him, right?
Japonia to kraj kontrastów, pięknych świątyń, zaawansowanej technologii, ale
Wow.
<laughs> Kibel.
i yakuzy.
Yakuza.
Old former Yakuza gang member.
Japanese crime syndicate Yakuza. Yakuza crime syndicate.
Yakuza to nie są zwykli przestępcy. To świat, w którym lojalność jest jeszcze ważniejsza niż pieniądze. He gave the finger to the boss, right? A widok ich tatuaży czy uciętych palcy do dziś budzi grozę wśród Japończyków. Pojechałem do Fukuoki, by spędzić dzień z byłym bossem
O matko jedyna. To jest ciekawy temat, uważam.
Yakuzy, Yuyamą.
A byłem członkiem Yakuzy? Czy dobrze usłyszałem?
Fukuoki, by spędzić dzień z byłym bossem Yakuzy,
Byłem bossem Yakuzy. A to go kurwa nie, od... nie zabiją, że on tak się przyznaje? Do tego, że był członkiem Yakuzy?
Yuyamą.
私がヤクザに入ったのは、えー、じゅうはっさいの時です。
I żeby mogło się to udać, najpierw spotkam się z guidem, który będzie moją wtyczką i moim tłumaczem, żebyśmy ten ciekawy dzień mogli razem spędzić.
Hmm, ciekawe.
What did he said?
He says he's almost here.
Yuyama nie mieszka już w Fukuoce, ale to tutaj działał w strukturach Yakuzy. Oh, that's him.
He's right there.
Okay.
Ja myślałem, że z Yakuzy to, to się tak kurwa nie da wyjść po prostu, że jednak, yy, że jednak trzeba coś tam spełnić, ewentualnie zginąć po prostu, nie? A nie, że tak o po prostu, to tak nie wiedziałem, że sobie można wyjść z Yakuzy.
はじめまして、ゆうやまと申します。よろしくお願いします。
お疲れ様です。
よろしくお願いします。
Wojtek.
ありがとうございます、今日は。
どうもありがとうございます。
とりあえず、じゃ、乗り まし ょうか。
To też takie trochę dziwne, nie? Bo, bo to jest na takiej zasadzie, że to tak jakbym teraz ja z jakimś gangusem sobie siedział i robił sobie wywiad i mówił, wow, naprawdę? Zabiłeś kogoś? Wow! Nie? To są mordercy, wariaci, kurwa, psychole totalne, niebezpieczni ludzie, których szczerze mówiąc na kilometr o, won ode mnie, nie? Nie wiem, czy ja bym chciał z kimś takim w ogóle rozmawiać, jak mam być szczery, bo trochę dziwne, nie? Nikt mu nic nie zrobi, chyba że kogoś sprzedał. No ale no jakby kogoś sprzedał, to by już go nie było, nie?
Pewnie byle kto nie może.
Zaczniemy od odwiedzenia miejsca, w którym
Może i o, może był naprawdę takim bossem bossem i mógł se, se zrezygnować.
niegdyś spotykali się członkowie.
I've heard that like Fukuoka was the
ただ、えっと、僕の場合は、えっと、こういう話もしながら、えー、更生を促す配信っていうのをやっていきたいっていうのを、ちゃんと組織に話したんですよ。
うん。
なので、僕は特別にそれができる。要は日本人では珍しい、あの、立ち位置だと思います。
Mhm. To kurwa się domyślam, że to się wielu ludziom nie podoba. Ale że dostał pozwolenie, ale widzicie, też powiedział to, do, dostał pozwolenie na to. Czyli nie możesz tak o sobie wyjść i sobie o tym rozmawiać. Nie? E, żeby później nam Ojwotek nie znikł w dziwnych okolicznościach, no. No.
So it's like official permission from
Masakra.
That's right.
actual Yakuza boss?
That's right.
Oh, okay.
Kurwa, to nie no, bo, bo to jest dosyć logiczne, nie?
Nie powiem,
To jest dosyć logiczne, no. Wątpię, żeby on miał sobie, e, znaczy on ma pozwolenie, bo to powiedział, natomiast taki gościu, który sobie działał w organizacji Yakuzy i jakimś cudem sobie wyszedł, bo mi się wydawało właśnie, że oni nie mogą sobie tak po prostu wyjść, e, to na pewno, żeby w ogóle móc o tym rozmawiać, to musieliby mieć pozwolenie, że go nie chcą, kurwa, sprzątnąć, nie? No ale jak dostał zezwolenie od bossa, głównego Yakuzy na to, że może, to nikt pewnie tam nie może nic zrobić.
że
Pytanie, jak się boss zmieni, nie? Czy go nie od, odjebią.
jakoś się bałem, kiedy siedziałem w tym samochodzie, ale miał w sobie coś takiego, że czułem respekt.
多分、まあ、中 の 方とかに。
How many times he has been in prison?
えっと、何 回
No czułeś respekt. No kurwa, jak można nie czuć respektu przed typem, który nie wiesz, czy cię zaraz nie zadźga? Bo to jest na takiej zasadzie, że ja bym się czuł po prostu w ten sposób, że jestem na baczności. Bo nie wiem, co mi zrobi. Nie wiem, czy będę musiał walczyć o życie, czy nie. No bo to, no kurwa, no sorry was bardzo, ale dla mnie to nie jest nic wspaniałego i cudownego, żeby siedzieć przy typie, który kurwa mógł mordować innych ludzi. A nie oszukujmy się, bo minimum pobicia na pewno były. To jest na takiej zasadzie, że no czujesz się na baczności, tak? Masz ten respekt, ale nie taki kurwa respekt typowo z szacunku, tylko respekt, bo nie wiesz, czy zaraz nie odjebie.
刑務所にかい。
?Twice.
Ale ma cholera jasna taki spokojny głos, taki lektorski, nie? Tak sobie opowiada, jest...
Mm-hmm.
Twice in a prison. And for how long?
えっと、合計すると
General?
えっと、刑務所自体で言えば全部ではちねん。
eight years total.
で、少年院とかを合わせれば全部で社会不在がじゅうねん。
Um, and also ten years total if you include the juvenile. You, you say like you wanted to go around the world in the shortest time,
Okej.
Yeah.
right? But he did it in Japan, from Kagoshima to Hokkaido. He did it in like, uh, he had to like go through every single prefecture in forty-seven hours.
Oh. Okay. forty-seven hours. How did...
Hours, not, not forty-seven days, forty-seven hours.
Uh, how did he do this? Like with a car? With a plane?
With a car. With a car.
With a car, okay.
So he only stopped just to, uh, pump the gas, nothing else.
Yeah. Przynajmniej jemu się udało pobić rekord.
Czasy się zmieniły i jak zagrożenie dzisiaj to raczej w internecie, a twoją tarczą może być NordVPN.
No.
Na przykład kiedy pobierasz plik, NordVPN sprawdzi, czy nie ma w nim złośliwego oprogramowania. Tak samo linki, a te wszystkie denerwujące reklamy już nie będą cię denerwować. I jest to unikatowa funkcja NordVPN, która działa bez aktywnego połączenia z V P
Reklamki sobie obejrzmy, nie? Ale jak był takim bossem bossem, to się go tym bardziej boją. Co on musiał robić, żeby pisać, yy, piec taki, żeby piec taki respekt, żeby móc o tym gadać? W sensie mieć taki respekt. No może rzeczywiście no, był jakimś wysoko postawionym, no ale tutaj też ga- gada, że ma pozwolenie od głównego bossa, nie? Czyli ktoś tam nad nim był. A może on był tym głównym, głównym bossem, a teraz oddał władzę i może dlatego może sobie pozwolić na to. Bo ja wątpię, żeby taki zwykły typ, zwykły, normalny typ, który sobie tam bił ludzi, nie? Żeby on mógł sobie odejść z Jakuzy i jeszcze o tym opowiadać, jak to zajebiście nie było u Jakuzy, nie? No nie ma opcji takiej.
P N-em. Wystarczy mieć włączoną apkę w tle. No i wreszcie NordVPN działa też przeciwbólowo, likwidując ból niemożności obejrzenia kontentu, na który masz ochotę, bo jest niedostępny w kraju, w którym jesteś. Jeden klik i jesteś w innym kraju.
No to fakt.
Jest też funkcja Dark Web Monitor, która nieustannie skanuje internet w poszukiwaniu wycieków twoich danych. A jeżeli takie znajdzie, to ty dostaniesz alert. A korzystając z linku nordvpn kropka com slash ojwojtek możesz zgarnąć cztery miesiące gratis i trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy.
No spoko.
That's his house, his old house right there.
The one in front of us.
Yeah.
It doesn't look abandoned.
It's for sale now. Maybe that's why.
これ見てみますか。
You wanna see this? Um, Mercedes?
Yeah. For how much does he want to sell this house?
Uh, forty-two million. Yeah.
Milion sto dwadzieścia cztery tysiące, okej. Okay. A chciał się po pochwalić Mercedesem?
A historia tego
No to ja nie wiem, czy to... Czemu ludzie mają jakiś taki, że muszą się pochwalić czymś, co mają? To są... Zdobył tego Mercedesa poprzez przestępstwa, to ja nie wiem, czy jest się czym chwalić, jak mam być szczery.
Mercedesa zaraz zrozumiecie.
Kamera.
He has to put the pin code right there.
Jakie zabezpieczenia fajne. Podoba mi się.
So when he was in a prison, um, he met this uh, big boss from Okinawa, and he really took care of him, right? So he went to see him like many times, but he's now dead, deceased. So after he's deceased, his wife uh, said like, this car is for you. That's what my husband said uh, when he was living.
Aha.
Oh.
So that's how he got this uh, car. And just like, uh, what do you call it? Like a remembrance of his um, self.
Mm.
Uuu, ciekawa historia, czyli opiekował się bossem, po czym otrzymał samochód po jego śmierci od jego żony. Grubo.
So this. So maybe can we turn, uh, talk about beginning of joining to the Yakuza? How it was, why did he join, and what was the purpose of joining to Yakuza?
When he was doing the motorcycle gang, he didn't really like Yakuza people because Yakuza people always scams other people and stuff.
Oh. Yeah.
But um, he has a heart disease, and also he hurt his back when he was working in the construction business. Um, he had to quit, right? So he was asking for the black money business. And as a その時は、えー、おいくつぐらいだったんですか？
But he was a teenager uh, in this time. But
eighteen. Yeah, he was a teenager.
mm, yeah.
And he went to the office for the black money that was the uh, actually uh, belonged to the Yakuza organization.
Mm-hmm.
Mhm.
That's how he involved in that kind of business.
And what was your first years in Yakuza like? What did you have to do to earn respect in the group?
基本的に、まず例えばここが組長の家だったとします。もしくは、えっと、ここが本部事務所だったとします。そしたら、えっと、ヤクザになってすぐは、部屋住み。部屋住みっていう、えっと、要はいちねんからさんねんぐらい、もうその本部に詰めるんですよ。で、毎日朝掃除から始まって、親分のご飯から始まって、で、親分の付き人から始まって、って いうのも大体、短い人でいちねんぐらい。
Ja pierdolę.
長く、まあ長くて、えー、長い人で、まあなな、
Czyli zaczynasz od zwykłego pachołka, który sprząta i wyciera gówna po, po szefie, nie?
はちねんぐらいやってる人もいます。もしくは、まあ大体さんねんぐらいが、これが定番です。まあそこからちょっとずついろいろ教えてもらえるかな。
Okay, just doing the chores, like cleaning the house.
Yep.
So this like the the lowest step of the the lowest like the the lowest state of the pyramid.
Mm-hmm. Okay, so
Kurwa, ale siedem lat musisz zakurwiać, żeby w ogóle móc zmienić stanowisko. Ja pierdzielę.
Yakuza organization is pretty huge. The pyramid has like a many uh, organizations, like a head group and the second group called Jikisan, and also the third group. He was the number two in the third group called uh, Waka, Wakagashira.
若頭。
And also he had his own group, um, gathered by twenty people.
Oh.
So he was a uh, oyabun for himself, and he was also second guy in the third.
In a bigger organization.
That's right.
Okay, okay. It's like matryoshka.
Mhm.
<laughs> マトリョーシカみたいなことな。
うん。
So what are like the, the most strict rules that...
その中でも一番厳しい、もう掟みたいになってくる。
ああ。起きて。ああ、これは何だろうな。
O ty, kurwa, ty, gościu nie ma palca, musiał coś spierdolić.
まあで も、
Patrzcie, musiał obciąć sobie palec, czajcie, czajcie, bo patrzcie, nie ma palca. Ja pierdolę.
一般常識ですよ、多分。えー、もちろん、人のものを盗まないか、えー、薬物をしない、女を、えー、強姦しないとか、そういったものなんですけど、これがじゃあ、一般常識がない人間たちが集まったところに、それができるかっていうと、当たり前じゃない人たちが世の中には多いんですよね。
Nie kradnij. Nie gwałć.
要は、ヤクザには、ヤクザは当たり前じゃない人たちが集まってくるんで、だけどみんなが当たり前にやってることを当たり前にやりなさいって言われるのが多分一番きついんです。
Tatuaże Jakuzy bardzo mi się podobają, bo, bo, bo mają niezwykły styl i niezwykły klimat, nie? Natomiast zdaję sobie sprawę, że one oznaczają bardzo, że tak powiem, dużo. E, natomiast e, niekoniecznie zbyt, no nie dają z dobrego jakby wizerunku, zwłaszcza w Japonii. Natomiast, no cholera jasna, to jest sztuka jak dla mnie, nie? One są naprawdę piękne, te tatuaże niektóre.
そうですか。
Tatuaże w Jakuzie to coś więcej niż ozdoba. To symbol ich życia i przynależności. Każdy wzór opowiada historię o lojalności, walce i poświęceniu.
Hmm.
Proces tatuowania był bolesny i długotrwały, co miało pokazać ich wytrzymałość.
Ja pierdolę.
I can see that he got uh, two of his fingers cut off.
Mm-hmm.
And what's the reason for that?
Actually, this one is by accident. Uh, when I was in a junior high school.
うん。
Oh.
Aha.
で、この小指に関しては、えーと、僕がじゅうきゅう、はたちぐらいだったかな。えー、その時に、あの、親 分のことがまあすごく大好きだったんですよね。
O mój Boże.
で、その親分に対して、えーと、ちょっと嘘をついたんですよ。で、その嘘が自分の中でなんかもう罪悪感がすごく高まりすぎて、で、あ、親分裏切ってしまったなって思った時に、この指をも外して、で、親分のとこに持っていきました。
Actually, he used uh, kitchen
Powiem wam szczerze, gdybym był szefem, to kurwa chciałbym mieć takiego lojalnego typa, nie? Że okłamał mnie raz i jeb kurwa po palcu. O, w pizdu.
Knife.
Oh shit.
And use it like a saw like this, but it doesn't cut off easy, right?
<laughs> Yeah.
It took him one hour.
Oh, fuck.
Still, it's right there. So he, he kind of remembered the Yakuza movies. And in the Yakuza movie, they stab the uh, knife inside the, this floor and use it like this.
Yeah.
So he kind of remembered about it.
Mm-hmm.
So he did it like, then finally it fell off.
Ja pierdolę.
And just like that, he he gave the finger to the boss, right?
Yep.
Odcinanie palca nie było karą, a przeprosinami. Tak Yakuza pokazywała lojalność i honor.
Ja pierdolę.
Oh, what about uh,
Kurwa. Ja, ja, ja kurwa zaciskam zęby przy igle, jak mi krew chcą pobrać, a kurwa obciąć se palec własnoręcznie. To trzeba mieć psychę, nie?
uh, cutting your finger off as an experience?
Yeah, of course, yeah.
Last time we went to his um, uh, brother's bar, and it's owned by a lady, and she looks like a decent, normal lady, right? But she went to the jail so many times because she stabbed so easily.
Oh.
So many people, so many Yakuzas. She's like,
<laughs> Boże.
and even like one of the Yakuza guys walking kind of like with the limps, like still.
Oh shit.
Yeah, we, because of it. Lady's crazy.
Idziemy teraz na turniej M M A,
To jest bardzo ciekawe, że ludzie, którzy y, są w stanie, wiecie, którzy żyją w tym przestępczym świecie i tak dalej, potrafią sobie później po latach o tym opowiadać w żartach i się śmiejąc, a no, dźgała, dźgała ta kobieta sobie kilka razy, hi, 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 o no, no i teraz sobie pracuje jak zwykła kobieta. To jest dla mnie troszeczkę takie, troszeczkę nie przerażające, że ludzie po prostu, no nie wiem, no kurwa, no nie mógłbym funkcjonować przy takich, przy takich ludziach, nie?
które jest zorganizowane przez kolegę Yuyamy, którym go poznał w więzieniu, który siedział za morderstwo. Jak moja mama mówiła mi, żebym nie wpadł tylko w złe towarzystwo, to właśnie chyba to sobie wizualizowała.
Mm. Ja pierdolę.
O, jakiś znak chyba, żeby e-buczka wydać.
おお。
In Japan, even the guys who are, you know, like gang members looks very polite.
Oh yeah, you have to be. But if you're not, if you're not polite, you won't be able to survive in the gang.
Oh.
Hmm, ciekawe. Trochę inaczej niż u nas, nie?
<laughs> Remember the girl who stabs everybody? That's the girl.
Oh, seriously?
Ja pierdolę!
Yeah, yeah.
Ja pierdolę, serio? Czekajcie, muszę ją zobaczyć. Kurwa, ona za młodu to musiała być taka lacha, że szok. I taka wariatka, że dźgała ludzi? O mój Boże. To jest niesamowicie. I, a wiecie, co jest przerażające dla mnie? Że tacy ludzie sobie funkcjonują jakby nigdy nic. I sobie chodzą w społeczeństwie. Niesamowite po prostu. Przepraszam, ale ja jestem troszeczkę z tych ludzi, którzy uważają, że selekcja powinna być dla takich ludzi. Odseparowani się od społeczeństwa. Radykalne, ja wiem, że ludzie się zmieniają, ale jeżeli ktoś potrafi wielokrotnie dźgać różnych ludzi, zabijać albo ranić, okaleczać, okradać zwykłych ludzi, to dla mnie to powinna być, no sorry bardzo, ale selekcja dla takich, takich istot, nie?
<laughs> Remember the girl who stabs everybody? That's the girl.
Oh, seriously?
Yeah, yeah.
Masakra.
Laska, która siedzi obok niego, to laska, która go dźgnęła nożem. I ona podobno dźgnęła już tak trzydzieści osób. Cel na dzisiaj to żeby nie było trzydzieści jeden.
Zajebiście. No, jo.
Mm.
A to chyba jakiś klub, kurwa, Jakuzy, co?
Jeden ziomal
E, Cynk, pomyśl, że w Japonii był koleś kanibal, który został celebrytą. Pierdolisz! W życiu o czymś takim nie słysz. Serio? No tego to już bym, sorry bardzo, ale kara śmierci.
powiedział, walczył bez rękawic, a drugi, dobra. Rzucili rękawice na ziemię i walczył na gołe pięści.
To jest jakiś kurwa klub Jakuzy chyba. Serio? Walczą na gołe... Niesamowite. O, masakra.
Następnie skoczyliśmy do knajpy, która znajdowała się obok głównej siedziby Jakuzy, w której co wieczór się spotykali.
Wyobraźcie sobie, kurde, że na przykład jakaś babcia z osiedla, kochana i milutka, się okazuje zabójcą dla Jakuzy. Masakra. Ja bym chyba w takim szoku była. <laughs> No, on nie mógł być, on nie mógłby wyjść do klubu, nie mógłby wejść do klubu Jakuzy. No ale tam gościu miał takie tatuaże typowo jaku, jakuziańskie, nie?
To on może się tak, kurde, dziw, dziwne, bo, bo, bo ciekawi mnie tylko to, że on może sobie wchodzić do takich miejsc, no bo jakby nie patrzeć, no dobra, okej, to jest prowadzone przez zwykłych ludzi, może tam każdy wejść, ale jednak były członek Jakuzy chyba nie będzie zbyt mile widziany w momencie, w którym yy, wchodzi sobie do pomieszczenia, gdzie jest pełno ludzi z Jakuzy, nie? No trochę tak, kurwa... Mm.
About those times, do you sometimes miss being in Yakuza, or are you happy that it's over and that you wouldn't like to go back to those times?
Ja bym go bardziej zapytał, z czego się utrzymujesz teraz? Czy po prostu zarobiłeś tak dużo w Jakuzie, że nie musisz już pracować, czy jak to jest? To jest dobre pytanie.
Przyjdzie też jeszcze jakiś jego inny kolega. Chwilę się zastanawiali, ale powiedzieli, że mogę pokazać jego twarz, co nie jest takie oczywiste.
Mhm. Ja bym się, kurwa, troszeczkę bał pokazać ich twarz, bo chuj wie, czy mu zaraz nie odjebie i powie jednak w sumie to nie pokazuj mojej twarzy, bo cię zajebie, nie? To jest takie szlak. Znaczy ja podziwiam, że, że Oj Wojtek chce, zrobił taki film, bo zajebisty to jest film, naprawdę rewelacja. Tyle, że do jasnej anielki jednak mam takie, żeby nie było zaraz po Oj Wojtku, nie? Jakby naprawdę.
Ale do... Ale do je... Do...
Boże, oni na, oni na niego patrzą, jakby chcieli go kurwa zajebać, patrzcie.
Like... Ale
Ten na niego patrzy jak na jakiegoś kurwa tego, ten to patrzy na niego, jakby go miał zabić. Pizdu.
do je... Do... Like... Deli... Delicious in Polish. Do... Spytałem panów gangsterów, jak Yakuza różniła się od tego, jak pokazywana była w filmach i ogólnie w mediach.
もう、実際はそうだ。
In a movie, it's so fancy, right? Like all the good cars, good girls, good drugs, good alcohol, good parties, good everything, good clothes, good jewelries. But in the real life, it doesn't work like that. Only one, uh, only ten percent of the people who's in that organization has that kind of life.
Oh.
But ninety percent, no, it's not as fancy as you think.
So like the ninety percent works like slave for, for those ten percent between the
So if you wanna, if you wanna do some like a restaurant business, you have to buy oshibori, like this kind of towel from Yakuza people.
just like a protection from certain.
Exactly, yeah. So make it look like a regular business, but it's not actually.
And
Ja pierdolę, niesamowite po prostu. Zakładasz sobie biznes i musisz mieć te serwetki, żeby... O, matko jedyna.
he told me what was the first time, uh, the first reason why he went to jail, and what was the second time?
Uh, one of his guy escaped, ran away.
ご飯、何倍や ったっ
From prison?
No, from his organization.
け？多分聞いてない。
Ah.
And they started to look for him. But if you find him, if you're the first one, you have to go to jail.
あ、小がご、小がご、中がに。
Because you have to hurt him, right? That's why. So he said like, nah, don't worry about it. Just let him go. He took the money him with himself, but don't worry about it.
小がよん。
It's okay. So he kind of forgave him. But when his uh, car came back, because he was renting a car to him, back seat of the car, there was a tissue and uh, cuffs and women's purse were in there.
なくなりそう。なくなりそう。
It looked like they had a sex on back side of the seat, back seat of the car. And they saw the wallet inside of the purse. So they went to the address and asked this, uh, found the girl and asked, asked her what happened. She said like she, she got raped by this person. Then he got mad. Oh, no, no, that's big no, no. I have to find him. So when he found him, he took this um, hammer and beat the shit out of him.
Oh shit.
That's the second time.
Czyli raczej go zabił. Hmm. Teraz wiecie, mam dylemat moralny, bo z jednej strony no zrobił krzywdę yy, zwykłemu gwałcicielowi, więc mój kodeks moralny mówi brawo. Z drugiej strony był w stanie wziąć młotek i zarąbać typa. To już mam takie z, w głowie Si- Na miejscu Wojtka to miałbym takie w głowie, o kurwa, siedzę z niebezpiecznym typem, nie? A raczej siedzę z wieloma niebezpiecznymi typami. Jeden, mo- jeżeli coś im się nie spodoba, to kurwa dostanę młotkiem, nie? No pierwsze, co mi przychodzi do głowy. Pizdu.
W latach sześćdziesiątych Yakuza miała dwieście tysięcy członków. Dziś to mniej niż dwadzieścia pięć tysięcy. Choć zawsze była to organizacja nielegalna, to kiedyś rząd przymykał na to oko.
Hmm.
Dziś jednak, jeśli ktoś ma za sobą przeszłość w Yakuzie, to jest mu bardzo ciężko wrócić do normalnego życia w społeczeństwie.
I still didn't kill anyone.
A w wielu bankach nie założy sobie nawet konta.
Mhm.
Kurde, mocny dzień. I moi drodzy, bo ja wiem, że wy jesteście bandytami e, z
Cynk z trzeciej, jakby go nie puścił, to by nic nie z- zrobił tej kobiecie. No tak, no nic by nie zrobił tej kobiecie, gdyby go nie puścił. Więc e, pewnie czuł się również winny temu, co się wydarzyło, nie?
z natury zachęcam was do niewstępowania do Yakuzy. Jak chcecie robić jakieś niemoralne rzeczy, to zostańcie youtuberami.
Dzisiaj będzie przerwa w live.
Za kilka dni kolejny odcinek z Japonii. Dzięki.
Kurwa, powiem wam szczerze, mocny materiał, zajebisty. Jakby się dało z tysiąc łapek dać, to bym dał z tysiąc łapek, bo rewelacyjny mato- materiał, nie? Natomiast jest to le leciutko przerażający materiał, że tacy ludzie w ogóle chodzą sobie po ulicach i, i, i jakby... I, i wiadomo, że człowiek mówi, no dobra, jest już starszy, zmienił się i tak dalej. Ale czy to wymarzy to, co robiłeś przez x lat i że byłeś w ogóle w stanie robić takie rzeczy, no... Przerażające po prostu, przerażające.